Witajcie. Dzisiaj zrobimy kriję, która będzie wzmacniała nasz mózg. Zaczniemy od mantry. Złóż dłonie w mudrze modlitewnej na wysokości klatki piersiowej. Zamknij oczy, weź wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Weź wdech, zatrzymaj na chwilkę powietrze i wydech, rozluźnij. Pierwsze ćwiczenie w tej krii. Usiądź w pozycji łatwej, jedna noga przed drugą. Wyciągnij ręce przed siebie i unieś je pod kątem 45 stopni. Oczy będą otwarte i wzrok będzie skierowany w jeden punkt przed siebie. I z wydechem będziemy podnosić do góry ręce, a z wydechem opuszczać równolegle do podłogi. Niech oddech będzie mocny i ruch szybki. Przygotuj się do pozycji. Będę mierzyć czas i rozpocznij.
I weź wdech, zatrzymaj na wdechu, zaciśnij mięśnie dna miednicy, przyciągnij pępek do kręgosłupa, zamknij oczy, podciągaj energię do góry, wyciągaj ręce przed siebie, utrzymaj chwilkę i wydech. Rozluźnij, odpocznij chwilę. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz po tej pozycji. W kolejnej pozycji będziemy wykonywać pozycję kobry na wyprostowanych ramionach lub na zgiętych, tak żeby Twój kręgosłup, Twój odcinek lędźwiowy kręgosłupa nie był nadmiernie obciążony. I z wdechem będziemy się prostować do pozycji kobry, z wydechem będziemy opuszczać czoło i nos do maty. I będziemy kontynuować tą pozycję, oczy będą zamknięte, punkt uwagi skupiony pomiędzy brwiami. Przygotuj się do pozycji i rozpocznij. Staraj się nie rozsuwać na bok łokci, tylko wzdłuż ciała. Łokcie przy żebrach.
I weź wdech, wstrzymaj powietrze, zaciśnij mięśnie na miednicy, przyciągnij pępek do kręgosłupa, wytrzymaj chwilę na wdechu. I wydech, rozluźnij, odłóż się na chwilkę, odłóż na chwilę ciało, odłóż czoło na poduszeczkę z dłoni i odpocznij przez moment. I delikatnie wstań, przejdziemy do następnej pozycji. Nogi w pozycji łatwej lub jeśli możesz, to w pozycji lotosu lub półlotosu. Wybierz odpowiedni dla siebie wariant, wygodny wariant. I teraz w tej pozycji będziemy unosić pośladki i opuszczać do góry i na dół. Będziemy tak podskakiwać, unosząc ciało na dłoniach. Przygotuj się do pozycji i rozpocznij. Oczy zamknięte. To trudna pozycja, ale nie będziemy jej wykonywać długo. Postaraj się.
I zatrzymaj, weź wdech, zaciśnij mięśnie dna miednicy, wstrzymaj powietrze, wytrzymaj tak chwilę. I wydech, rozluźnij, odłóż dłonie swobodnie na kolana, pozostań tak chwilę, odpocznij, wsłuchaj się w siebie. Wyrównaj oddech. Teraz przejdziemy do kolejnej pozycji. Połóż się na plecach. I w tej pozycji z wdechem będziemy unosić i odkładać ręce za siebie, grzbiety dłoni do podłogi i z wydechem odkładamy je tak, żeby dłonie spoczywały wzdłuż bioder, spody dłoni do podłogi. Wdech, wdech, wydech i niech to będzie mocny ruch, mocny oddech, oczy zamknięte. Przygotuj się do pozycji i rozpocznij. Kontynuuj jeszcze chwilę. I weź wdech, wstrzymaj na chwilkę powietrze i wydech, rozluźnij. Odpocznij przez moment. I przejdziemy do kolejnej pozycji. Delikatnie podnieś się. Będziemy podnosić i opuszczać ciało do pozycji platformy. Z wdechem prostujemy, wydechem opuszczamy. Przygotuj się do pozycji i rozpocznij. Niech Twoje ciało zachowuje się jak fala. Podnoś i opuszczaj, oczy zamknięte, oddech swobodny.
Kontynuuj, jeszcze niecała minuta. Nie przestawaj. I weź wdech. Wstrzymaj na moment powietrze. Rozluźnij z wydechem. Kolejna pozycja. Połóż się na brzuchu. I teraz z wdechem będziemy znowu unosić ciało do pozycji platformy, do pozycji deski. Z wydechem opuszczamy. Łokcie blisko łokci, oczy zamknięte. Przygotuj się do pozycji i rozpocznij. Z wdechem do góry, z wydechem na dół odkładamy całe ciało, czoło, nos też. Wdech i wydech.
I z wydechem opuść. Pozostań chwilkę, wyrównaj oddech. Teraz zrelaksuj się na brzuchu. Odłóż dłonie wzdłuż tułowia, czoło na matę. Pozostań z zamkniętymi oczami, głęboko oddychaj. Zrelaksuj się.
I weź wdech, wstrzymaj na chwilę powietrze i wydech delikatnie. Podnieś się do klęku podpartego. I teraz będziemy robić takie ósemki ciałem. Sinusoidy. Wyginaj ciało. Rozpocznij. Niech ciało będzie taką właśnie sinusoidą, oczy zamknięte. Wyginaj je, idź za jego ruchem. W jedną i w drugą stronę. To jest ruch rozluźniający, ale również jest częścią krii. W jedną i w drugą stronę kontynuuj ósemki.
Kontynuuj ruch, jeszcze chwilę. Zataczaj ósemki ciałem. W jedną i w drugą stronę. Jeszcze chwilkę. Ostatnie 15 sekund. Nie przerywaj. I zatrzymaj, weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze, zaciśnij mięśnie dna miednicy. Wytrzymaj tak chwilę, przyciągaj pępek do kręgosłupa, wciągaj energię do góry. I wydech, usiądź w pozycji łatwej, rozluźnij, odłóż dłonie na kolana, pozostań tak chwilkę. Skup uwagę do wewnątrz, zaobserwuj, jak się czujesz. I zakończymy mantrą Satnam. Dłonie w pozycji w mudrze modlitewnej na wysokości klatki piersiowej. Zamknij oczy, weź wdech do mantry. Sat Nam. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Podziel się w komentarzu swoimi odczuciami. Do zobaczenia na następnej.